Około trzysta tysięcy par w Polsce jest dotkniętych problemem niepłodności. To nie jest tak, że sześćset tysięcy ludzi ma problem, ale trzysta tysięcy par tak. Z tego względu, że pamiętajmy, że mówimy tu o parze, gdzie wystarczy, że tylko jedna osoba ma jakiś problem, w tym momencie to się rozciąga już na ich dwoje. A więc prościej będzie powiedzieć, że trzysta tysięcy par, z ostrożnych szacunków to wynika, wymaga leczenia niepłodności. Mniej więcej zakłada się, że w Polsce rocznie powinno być wykonywanych około dwadzieścia pięć tysięcy procedur in vitro, żeby zabezpieczyć ten obszar leczenia niepłodności. I wydaje mi się, że jest to uczciwie i nie wyliczona i nieprzeszacowana liczba, bo gdybyśmy spojrzeli na ilość procedur wykonywanych w Polsce, myślę, że jesteśmy bardzo blisko. Kraje europejskie w większości refundują leczenie, jeśli chodzi o procedury in vitro. No, większość krajów europejskich tak naprawdę refunduje. W Polsce w tej chwili mamy bardziej programy regionalne, głównie dotyczące poszczególnych miast, czy też rzadziej regionów. Te programy rzeczywiście są niezwykle pomocne, natomiast nie mamy takiego programu, jak mieliśmy program ministerialny, który zresztą tak naprawdę dał fantastyczny efekt, bo jak tak sobie policzyłem z grubsza, to zdaje mi się, że pojawiło nam się miasto wielkości Wyszkowa. Dzieciaków, których miało nie być. Są kraje, które dokonały bardzo złych regulacji i tu przykładem jest Szwajcaria i Włochy, gdzie nie dalej jak chyba dwa lata temu zmieniono prawo dotyczące leczenia niepłodności, gdyż ograniczenia, które tam wprowadzono, takie bardzo restrykcyjne ograniczenia, spowodowały wręcz drastyczny spadek skuteczności leczenia, zarówno jeżeli chodzi o Szwajcarów, jak i o Włochów. Tam nastąpił wielki eksodus. Wszyscy Szwajcarzy jechali do Francji albo do Niemiec, Włosi oczywiście do Austrii, bo nikt nie chciał się leczyć we własnym kraju. Tam po prostu zablokowano możliwość zapłodnienia większej ilości komórek jajowych, co uderzyło w pacjentów w sposób nieprawdopodobny, bo ta skuteczność spadła do poniżej dwudziestu procent. Przecież szacuje się, że my w Polsce, a możemy powiedzieć, że naprawdę jesteśmy nieźli na tle całej Europy, my mamy około trzydziestosześcio co najmniej procentową skuteczność, która jest naprawdę bardzo wysoka. U nas leczenie niepłodności regulowane jest przez ustawę z dwa tysiące piętnastego roku. Ta ustawa też wprowadza pewne restrykcje. Natomiast jest ona o tyle mądrze skonstruowana, że taka restrykcja w sytuacji, gdy lekarz zauważa, że medycznie ona stoi w sprzeczności z dobrem pacjenta, on może uzasadnić odstąpienie od restrykcji, przykładowo chociażby zapłodnienia sześciu komórek jajowych u pacjentek do trzydziestego piątego roku życia. Jeśli istnieją wskazania medyczne do zapłodnienia większej ilości, uzasadniamy to, umieszczamy w dokumentacji i możemy zapłodnić ich więcej. Także ta ustawa reguluje, trochę ogranicza, ale wydaje się, że jak do tej pory funkcjonuje całkiem dobrze.